Dlaczego kasyna są otwarte? Wiceminister odpowiada: otwarte kasyna. Prawdopodobnie będzie to zmienione. Też się nad tym zastanawiam. Prawdopodobnie będzie to zmienione. W ten sposób wiceminister zdrowia Waldemar Kraska w Polsat News odpowiedział na pytanie, dlaczego otwarte są kasyna. Pytany w Nowym Dniu z Polsat News, czy jest za zamknięciem kasyn czy otwarciem innych miejsc, na przykład siłowni, restauracji, kin i teatrów, Kraska odpowiedział: jestem reprezentantem Ministerstwa Zdrowia, każde ograniczenie działalności jest dobrym działaniem, bo tych zakażeń będzie zdecydowanie mniej. Na uwagę Joanny Górskiej, czy w takim razie jest za zamykaniem m.in. sklepów, wiceminister stwierdził: nie aż tak bardzo. Wiemy, że gospodarka musi działać. Musimy znaleźć złoty środek między zdrowiem i bezpieczeństwem Polaków, a aktywnością gospodarczą, podkreślił. Jak dodał, myślę, że wspólne rozmowy, a takie się toczą z wieloma branżami, spowoduje, że znajdziemy ten złoty środek. Otwarcie sklepów według przedstawionego przez premiera Mateusza Morawieckiego planu od przyszłej soboty 28 listopada, zostaną otwarte sklepy i punkty usługowe w galeriach handlowych, będą działać w najwyższym reżimie sanitarnym. Szkoły będą zamknięte do 24 grudnia, a ferie zimowe będą skumulowane w jednym okresie, między początkiem stycznia a 17 stycznia. Nie będzie jednak możliwości organizacji wyjazdów na wypoczynek zimowy. Do 27 grudnia zamknięte będą placówki gastronomiczne, kulturalne, kina, teatry oraz siłownie i kluby fitness. Jednocześnie premier zapowiedział, że w ich przypadku tych przed świętami zostanie podana informacja co dalej.